Cześć i zapraszam Was dzisiaj na siódmy odcinek z kariery zawodnika. Będziemy dzisiaj grać z Rakowem Częstochowa. Jeszcze jak widzicie, siedzimy na ławce rezerwowych, no ale mam nadzieję, że to się zmieni. Musimy po prostu dobrze grać i dobrze się pokazywać, jak tylko możemy, żebyśmy mogli grać w pierwszej jedenastce. A później będziemy mieć mecz z Lechem Poznań, więc no mam nadzieję, że uda się nam tego dokonać i wygramy te obydwa spotkania. Z Rakowem będzie ciężko, bo oni mają 32 punkty, mamy 33. Więc możemy przejść sobie do treningu. Poćwiczymy naszego bramkarza. Stałe fragmenty gry. Tutaj możemy mu dać w sumie stałe fragmenty gry on by mógł sobie poćwiczyć. No i tutaj mamy bezpośredni rzut wolny do wyćwiczenia. Jak na ten moment to chyba to wszystko. Aha, jeszcze artyjski strzał. Więc no możemy przechodzić do tych ćwiczeń. Dobra, ćwiczymy stałe fragmenty gry. Spróbujmy. Prawie byłby gol, prawie. No i obronił znowu. Dobra, dośrodkowanie. No, strzał dobry. Oj, niebezpiecznie było. Dobra, spróbujmy tak dośrodkować. Się nie udało. Może strzelimy. Dobra, spróbujmy teraz strzelić z tego kąta. No, nie udało się. Dobra, spokojnie. Teraz. Idealnie. Prawie byłby gol.
Tak trzymać. No, nie jest źle, mogłoby być lepiej. Lecimy dalej. Następne ćwiczenie. Bezpośredni rzut wolny. Dobra, spróbujmy teraz spróbować rzutu wolnego. Prawie byłby... Spróbujmy jeszcze raz. Bo za słabo coś mi się odbija. No, tutaj by się przydało gdzieś tu uderzyć. Trochę wyżej. Ale ten bramkarz kurczy broni. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ale skubany broni. Świetnie. No dobra, lecimy dalej. Teraz będziemy musieli obronić. No słabo. Oj, oj, oj. Nie ma. Dobrze jest. Świetnie. Bardzo pięknie. Niesamowicie. O, i jeszcze tutaj mamy... Ach! Dobrze. No jak niestety. Gol. Nie ma. No i tutaj mamy literkę A, więc super, no poszło w tym ćwiczeniu. No i przechodzimy do spotkania. Bardzo ciężkiego spotkania.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Częstochowianie tracą teraz piłkę. Zwoliński. Zoran Arsenić.
Lederman. Ivi Lopez. Ależ interwencja w polu karnym. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Jest strzał. Fantastycznie to zastopował. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Lederman. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Nie dał szans na groźny strzał. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Ivi Lopez. Ładny odbiór. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Nie może teraz stracić. Arsenić. Może im dać prowadzenie. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa. Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu, zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim. Jest bramka dająca prowadzenie, zrozumiała satysfakcja trenera. Teraz zapewne będzie chciał, by potwierdzili swoją wyższość, strzelając jeszcze jedną bramkę. Jednobramkowe prowadzenie bywa kruche.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Wciąż przegrywają jedną bramką. To może być ostatnia okazja, by znaleźć wyrównanie. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Strata. Nic z tej kontry nie będzie. Jeszcze chwila i koniec meczu. Zanosi się na to, że własny teren będzie szczęśliwy. Pytanie, czy zdołają to utrzymać?
Wydaje się, że wynik 1-0 to nie jest szczyt ich marzeń. Na pewno jest w zespole niedosyt, ale zostało jeszcze parę minut. Można pokusić się o jakąś składną akcję i wykończyć ją strzałem. Ważne, aby formacja defensywna nie straciła koncentracji, bo to mogłoby być niebezpieczne.
Teraz z rogu na 11 metr. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Ważna teraz interwencja, dzięki której wciąż pozostają w grze.
Tak, jedna bramka to wciąż jest różnica, którą można w końcówce odrobić.
Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Jeśli to trafi, będzie w zasadzie po meczu. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Przy rzucie karnym liczy się intuicja bramkarza, ale też i zwyczajne szczęście. Strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieźć bramkarza w pole, tak jak tym razem.
Ivi Lopez. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Lederman. Ivi Lopez.
Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Uwaga, zagrożenie nie minęło. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
No i koniec tego spotkania. Widzew Łódź pokonuje u siebie Raków Częstochowa 2-0. Co to był za mecz? Jaka tu była walka pomiędzy tymi drużynami. No dobra, to teraz przechodzimy do kolejnego meczu. Jak coś, przepraszam za głos, bo no, przeziębiony jestem. No i będziemy grać, teraz będziemy grać z Lechem Poznań. Jeszcze na wyjeździe, więc będzie ciężki mecz. Więc przechodzimy dalej. A jeszcze sprawdzimy, jak tam agent mój. Aha, jeszcze tutaj mam zespoły, tak? Gdzie możemy trafić? Na razie na ten moment mamy Ligę Francuską, Bundesligę, Championship, Angielską Ligę. No i tyle. Z działań to możemy sobie zwycięstwo w derbach. Pochwal zespół. Dobra. I lecimy z meczem.
Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Wyjście Lecha z piłką do przodu.
Mikael Ishak. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się.
Obił teraz bramkę, ale za to punktów nie dają. Nadal mamy remis, choć zabrakło tym razem naprawdę niewiele. Muszą szukać kolejnych okazji.
Nie dopisało szczęście, gdyby piłka poleciała minimalnie inaczej. Byłby gol. Teraz muszą skupić się na tym, by odzyskać piłkę. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Cierpliwości im nie brakło, jednak ten atak spalił na panewce. Stracona piłka. Balua. Mikael Ishak. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Wycofanie piłki w pole karne. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. I to by było tyle. Douglas. Radosław Murawski. Afonso Souza. Radosław Murawski. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Będzie zmiana w ekipie Lecha Poznań. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Z rożnego w okolice jedenastki. Tak to powinno się robić w obronie. Szansa! Czy przełamie impas? Tak, świetnie teraz bramkarz. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny.
Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Widzimy teraz, jak mało brakowało do obrony tego strzału. Może odrobiny gibkości, a może po prostu trochę szczęścia. To byłaby fantastyczna interwencja, jakich mało. Niestety piłka musiałaby zostać uderzona nieco niżej, żeby tak się stało.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Uwaga, prostopadłe zagranie. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Prowadzą różnicą jednej bramki, ale mają teraz rzut rożny. Na pewno spróbują podwyższyć wynik i zamknąć ten mecz. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Jeszcze tylko 5 minut i aż 5 minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Mało ma miejsca. Nie, błąd. To już prawie koniec, ale tylko prawie. Na miejscu przyjezdnych nie mówiłbym hop przed ostatnim gwizdkiem. Jacku.
Skromne prowadzenie to na pewno nie jest szczyt marzeń, ale jeśli będą konsekwentni w swojej grze, to myślę, że zdołają dowieść ten wynik do końcowego gwizdka. Uważna gra w obronie powinna zapewnić im wygraną, choć nie można być tego pewnym, dopóki mecz jeszcze trwa, a przewaga jest zaledwie jednobramkowa.
Isak. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. I oto sędzia kończy nam ten mecz. Mecz, który mógł potoczyć się nieco inaczej, gdyby nie ten karny.
I to chyba jest źródło tego niezadowolenia na trybunach. Na pewno zmieniło nam to i wynik, i przebieg meczu, ale tutaj ciężko dyskutować z decyzją arbitra. Jedenastka się należała.
No i koniec meczu. Widzew Łódź pokonuje na wyjeździe Lech Poznań 0-1. No i tak to właśnie wygląda. Następne spotkanie będziemy grać, już wam mówię z kim. Z Radomiakiem Radom i ze Śląskiem Wrocław. Dwa mecze u siebie zagramy. No obecnie mamy 39 punktów i na drugim miejscu jest Raków Częstochowa, a na trzecim Legia Warszawa 31. Jak się wam podobał materiał, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games. Trzymajcie się i do usłyszenia.